Nie potrzebujesz więcej czasu, potrzebujesz lepszego systemu. Wracając z pracy albo ze szkoły, mamy właśnie taki problem, jeżeli chcemy się realizować, to kompletnie nie mamy tego czasu, żeby to zrobić. Głównie to jest wina właśnie naszego starego systemu. Stary system głównie opiera się na oglądaniu przeróżnych głupot, czyli między innymi scrollując przeróżnego rodzaju social media, która większa połowa opiera się na różnych głupotach, gdzie tak naprawdę to jest Ci w ogóle niepotrzebne. Oglądanie Netflixa, gdzie może trwać to z ponad godzinę albo dwie godziny, jeżeli chodzi o jeden sam film, a gdzie tu jeszcze na przykład seriale, które trwają po godzinie, więc osiem odcinków to jest osiem godzin. I oczywiście nie mówię tu o każdym, nie wrzucam każdego do wora, bo każdy z nas ma jakieś obowiązki w swoim życiu. Chociaż też znajdą się na pewno tacy fanatycy seriali, gdzie na przykład potrafią po pracy od razu siąść przed se- serialem swoim ulubionym, gdzie sezon ma osiem odcinków, no to dajmy, że jeden odcinek trwa godzinę. Przerabiając właśnie osiem odcinków, robiąc taki maraton, no to masz osiem godzin. Więc to nie oznacza, że po prostu masz gorsze chwile w swoim życiu, że nie masz kompletnie czasu, po prostu masz ten czas, tylko go źle ustalasz. I dobrze mieć jakiś ustalony dobry kalendarz, masz, nie wiem, obowiązki w domu, tu chciałbyś się na przykład czegoś pouczyć, tu się realizować. To jest naprawdę łatwo ustalić po prostu ten dzień, tylko potrzeba chcieć. Lecz też nie ukrywam, też mam takie momenty, że mam takie gorsze chwile, gdzie mi się tak na przykład nie chce tego zrobić, lecz mam coś takiego w głowie, jeżeli się nie chce tego zrobić, to i tak to zrób. Bo to też warto mieć z tyłu głowy, że jeżeli ja bym na przykład czegoś nie zrobił, czegoś bardziej pożytecznego i nie wiem, przesiedziałbym na przykład cały dzień przy serialach i patrzę, która jest godzina, to już jest dwudziesta druga i tak myślę, ty, uświadom sobie, że ja nic kompletnie nie zrobiłem i straciłem cały dzień na oglądaniu przeróżnych głupot. A jeżeli zrobisz coś pożytecznego, czy na przykładzie czytając książkę, na przykład dajmy, nie wiem, z dwudziestu stron, no to jesteś o krok do przodu, że masz jakąś opartą wiedzę na jakiś tam temat. Więc drogi widzu, przede wszystkim, żebyś się realizował każdego dnia, bo naprawdę życie jest bardzo krótkie, a im więcej realizacji, tym twoje życie może być łatwiejsze. Albo na przykładzie moim, że ja chodzę na przykład na sesje tradingowe, które pozwalają mi właśnie zbudować swój kolejny dochód i uczę się biznesowo i to pozwoli mi na przykład na dalszą realizację swoich wartościowych celów. Jeżeli lubisz na przykład jakąś realizację w swoje cele, to po prostu zaobserwuj mnie na przykład na tą drugą platformę. Więc co? Trzymajcie się. Cześć, cześć!